Nie, nie ma go. Aha, mam cię. Nie mam cię. Nic mi nie zrobisz, jesteś O! Siemka widzowie, siemka widzowie, ogólnie ten typek przede mną mówi, że to jest ślimak, który mnie je.
Właśnie cię je.
Weź, weź, weź pokaż.
No, dosłownie.
Ja nie wiem, o co chodzi, ja, ja się, o, ja się, ja się czuję świetnie ogólnie.
Zobaczę, no ślimak go je, ślimak go je.
Macie tutaj w grę.
Ślimak go.
Ja się czuję świetnie, żaden ślimak mnie nie je, tylko on ma schizofrenię. Widzowie, on spadł na dół, czekajcie, pokażę wam. A nie, nie widzicie. Aj, aj. Ej, widzowie, coś tam...
Ten tu jest, no!
Ślimak! Para pa pa pa! No spadnij. No pro, no spadnij! Yeah! Hej, hej, hej!
Bo nóż ma nóż.
O nie, nóż! Gdzie ona? Para pa pa!
Dzięki!
Pa pa! A! Ona mnie goni. O, patrz, kto tutaj jest za tobą za to. <laughs> Trochę gejowo.
Ty, ty palony, what, what a sigma?
Para pa pa pa!
Ej, nie teraz!
O! Puffy! Cześć, Puffy kolejny. Puffy dwa? Puffy trzy! Puffy cztery.
A tam brak, a nie, no widzisz, brak się nie rusza.
Słodziak. Ło. A!
I tam stoi śli... Nie, jednak się rusza, dobra, obraz.
Ślimak. Ślimaczek. Cię goni. Ślimak cię goni. Oh my god. Cześć, Miksuś.
Nie!
A, miksuję dla was D J Tenga Knaga. O, Mix Guy.
<laughs> Ty gówniaku.
Mini Mike.
A.
Wow. Oh my god, ale światełko.
What the hell?
Ha, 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 ha.